Z tej strony Pingwin. Nagrywam dzisiaj Bowmasters. Dajcie dużo łapek w górę. Zadzwońcie, za,
Zadzwońcie dzwoneczkiem.
zasubskrybujcie mój kanał.
Dajcie łapkę w górę.
To już. No i
Dzisiaj sobie gramy w Masters.
o. No i no i no i wygram z nim.
Nie wygram z nim.
Mam szansę dużo.
Bardzo.
Widzisz?
Widzisz, on cię trafił młotem w głowę.
On ma młot?
No, to jest to.
To jest to?
Kto to mówił, że ma szans, że masz szansę? Chyba, chyba ja mam szansę.
I tak mam szansę. Nie, nie mam szansy. Nie mam, bo ten młot mnie tak wali. Ten młot jest bardzo głupi.
Ten łatek jest wspaniały. Ten łatek jest wspaniały.
Cicho. Jezu, główkę dostał!
Moje oczy. No i co z tego, że...
O Jezu, w głowę!
Głowa!
O nie.
Wiesz, że można dać pauzę?